Jednym z uczestników ósmej edycji programu Rolnik szuka żony jest dwudziestosześcioletni przedsiębiorca Stanisław, który już od początku wzbudził mnóstwo emocji wśród widzów. Rolnik, wybierając kandydatki, które zaprosi na swoje gospodarstwo, był bardzo wybredny i nie ukrywał, że wygląd jest dla niego bardzo istotny. Okazuje się, że być może znalazł jednak idealną partnerkę, o czym świadczy najnowsze zdjęcie na jego koncie na Facebooku. Stanisław z Rolnik szuka żony ma dziewczynę? Stanisław z Rolnik szuka żony otrzymał aż dwieście listów od zainteresowanych nim kandydatek. Na obecnym etapie emisji programu widzimy, że dopiero zastanawia się, które z pań ostatecznie zaprosi do swojego domu na kilka dni, by je bliżej poznać. Trudno w tym momencie wskazać więc jego faworytkę, ale jest szansa, że któraś z dziewczyn skradła serce rolnika. Na swoim koncie na Facebooku opublikował relacje z zagranicznych wakacji. Widać na nim, że na leżaku wyleguje się z tajemniczą kobietą. Nie pokazał jednak jej twarzy. O tym, czy Stanisław znalazł miłość życia, widzowie powinni się dowiedzieć dopiero pod koniec bieżącego sezonu show T V P, który był kręcony kilka miesięcy temu. Co ciekawe, w sieci krążą informacje o tym, że mężczyzna wcześniej był bardzo zakochany, z byłą partnerką nawet się zaręczył, jednak rozstali się przed programem. Myślicie, że wrócił do ukochanej, czy może poznał kogoś w rolniku? Zobacz też, Rolnik szuka żony. Stanisław to majętny przedsiębiorca. Jego gospodarstwo robi wrażenie.